Za chwilę wprowadzimy cię w sen. Spokojnie, będę cały czas z tobą.
Czy to na pewno bezpieczne?
Już ci mówiłam, eksperyment w 100% nie wpływa na organizm człowieka.
Będzie bolało?
Oczywiście, że nie. Będzie się czuła, jakbyś spała.
Dobrze.
Zamknij oczy. Możemy zaczynać.
Przepraszam.
Tak, Matyldo.
Skąd mnie znasz?
Po prostu cię znam.
Nie rozumiem.
Usiądź, to ci wytłumaczę. Jestem tylko wytworem twojej wyobraźni.
I o to chodzi w tym eksperymencie? Żebym zobaczyła, jaką jest zmorę?
Jestem twoim przewodnikiem. Przynajmniej w tej historii.
A co to jest? Jakieś muzeum?
Tak. Idealne słowo.
Muzeum? To gdzie są eksponaty?
Jeden stoi tam.
Weronika?
Ty nic nie rozumiesz!
Co się stało?
I ty się nazywasz moją przyjaciółką? Przynajmniej raz byś mnie wysłuchała.
Chodzi o tą piątkową imprezę?
Mówisz poważnie?
Wera!
Pamiętaj, że to tylko wizja.
Muszę opuścić ten sen.
Nie możesz.
Niby czemu? Proszę pani!
Ona cię nie słyszy.
To jak mam się obudzić?
Kiedy obejrzymy całe muzeum, sama się obudzisz.
Walić to muzeum! Muszę porozmawiać z Weroniką. A ty gdzie? Przepraszam.
Gdzie się tak śpieszysz?
Do Wery.
Jeśli chcesz, mogę cię odprowadzić.
Skoro masz czas. Co to za notatki?
Piszę powieść.
Mogę spojrzeć?
Jasne. Ona mnie Violetta. To historia fantasy o dziewczynie, która wyszuka po rozsiewaniu swojej prawdziwej rodziny.
Fajnie.
Wyrusza, choć nikt w nią nie wierzy.
Odważna.
Nie bardzo silna.
Zdradzisz mi zakończenie?
Mogę ci powiedzieć, że jest szczęśliwa.
Chętnie ją przeczytam.
To jest jej najlepsza przyjaciółka. Są nierozłączne jak ty i Weronika.
Nie sądzę. Olaf, czy ty jesteś prawdziwy?
Nie, jestem tylko wizją.
Dlaczego się nie obudziłam?
Nie możesz się obudzić, już mówiłem.
Ale
Musimy obejrzeć całe muzeum. Chodźmy.
o co w tym chodzi?
Pokazuję ci to, czego nie widzisz.
Nie rozumiem, ale dlaczego Olaf? Przecież go nawet nie znam.
Taką historię wymyśliłaś.
Wczoraj uciekli z mamą i nie pozwoliłam iść na piątkową imprezę. Chyba tylko ja zostanę w domu.
Wczorajszy dzień. Poznaję po ubiorze. Skoro wy nie idziecie, to ja nie pójdę. Jakieś szkolne żarty. Dobra, rozumiem. Muszę pogadać z dziewczynami.
A zauważyłaś jeszcze coś?
Niby co?
Weronikę siedzącą samą w rogu.
Ostatnio sama chcę tak siedzieć. Przecież nie będę się jej narzucać.
Muszę ci coś pokazać.
To mój pokój.
Posłuchaj Weroniki.
A oni wtedy, że już zapłacili za to liceum i że nie ma odwrotu. Wszystko za moimi plecami. Mogliby przynajmniej dać mi wybór kierunku. Choć co z tego? Wysłali mnie za granicę bez mojej zgody. To chore. Rozumiesz, że jak zaczęłam się kłócić, to dali mi szlaban do końca semestru? Muszę wracać do domu przed 22. Czy to w ogóle jest normalne? Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Mówiłaś coś? Co z tą piątkową imprezą? No okej. Chciała się wygadać.
Najlepszej przyjaciółce.
Mogę się obudzić?
Jeszcze nie teraz.
Dlaczego nie możesz zrozumieć, że robimy to dla twojego dobra?
Kochanie, to jest bardzo dobra szkoła.
Popatrz, będziesz miała tam lepiej niż w niejednym hotelu pięciogwiazdkowym.
A jakie możliwości po ukończeniu tego kierunku? Siadaj!
Wy nic nie rozumiecie. Przecież to jest w Anglii. Mam tak zostawić Matyldę? Nie mogę jej tego zrobić.
A czy ta Matylda zapewni ci dobrą przyszłość?
Nienawidzę was i tego domu!
Obudź mnie.
Dobrze.
Możesz usiąść? To teraz kilka pytań. Jak się czujesz? Jakieś mdłości?
Jakbym spała 10 godzin.
Eksperyment trwał 5 minut. Drugie pytanie. Co pamiętałeś ze snu?
Nic, mam totalną dziurę w pamięci.
Rozumiem. Eksperyment znów się nie powiódł. Więc nie będę tutaj cię już dłużej zatrzymywać. Oto koperta z umówioną kwotą.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. Dzień dobry, jest Weronika w domu?
Wyszła wczoraj do Matyldy na noc. Jeszcze nie wróciła.